Wyobraź sobie, że jesteśmy na słonecznej plaży. Słońce sprawia, że przez nasze ciężkie powieki przedostaje się jasny obraz wakacji. Słyszymy delikatny szum fal. W oddali, za dźwiękami oceanu, kryją się delikatne dźwięki palm. Chwytasz za zimne piwo i stawiasz je sobie na brzuchu, a kropla z zimnej szklanki spływa po rozgrzanej skórze. Co za wspaniałe orzeźwienie. Wstaję ze świadomością, że zaraz przyjdzie kelner, by przynieść nam soczyste owoce i mega dojebany deser lodowy, który sprawi, że włoski na ciele zatańczą w rozkoszy. No to ja się dzisiaj, kurwa, tak nie obudziłam i obudziłam się bardzo zła. <clears throat> I nie ma absolutnie w ogóle żadnego powodu, bo że to jakaś, nie wiem, pełnia albo jakaś tam kwadra, nie wiem. Może to dlatego, że muszę iść do pracy na przykład po wolnym weekendzie. A ja wolnych weekendów mam 2 w miesiącu, więc no jest to święto. Ale może to jest po prostu jeden z tych dni, kiedy po prostu się budzę wkurwiona i tyle. Nie muszę w ogóle mieć powodu. To tak czasem jest. No wstajesz i od razu wiesz, że to jest ten dzień. Ale na terapii nauczyłam się 2 rzeczy. Albo no nawet trzech. Trzech nawet. Ostatnio mi Ted sprzedał na ostatniej sesji i ja wam ją dam za darmo. To już na Patronite w ogóle zebrałam od was w tym miesiącu kwotę, za którą udam się do Teda w waszej intencji i pogadam z nim o tym, o czym chcecie. I już przeprowadziłam delikatną ankietę na moim Instagramie, na obu, tym patronite'owym też. I dostałam dużo odpowiedzi i dużo pytań, które są mega ciekawe i są bardzo mądre i bardzo też śmieszne czasem. Także mam nadzieję, że Ted się uśmieje i też będzie miał podczas tej sesji odrobinę rozrywki. Ale czego się nauczyłam? Na początku chodzenia do Teda ja miałam straszny problem z tym, że jak mam zły dzień, to ja sobie zarzucam, że ja mam zły dzień i że ta frustracja, jaką ja wtedy mam sama do siebie, to ona mnie jeszcze bardziej denerwuje i to się dzieje, ten zły dzień, no to zawsze jest wtedy, kiedy jest coś. Na przykład moje urodziny, albo Sylwester, albo jakaś tam Wigilia. No zawsze, zawsze się wtedy budzę wkurwiona, albo wtedy jak muszę coś ważnego zrobić. I ja się zamęczam tym, że jestem zła i że w sumie czemu jestem zła. A sremu, mogę być zła. I tego mnie właśnie nauczył Ted, że ja mogę być po prostu zła i tyle. No. I mogę bluźnić, mogę sobie wtedy po prostu leżeć, się do nikogo nie odzywać, sobie włączyć coś do oglądania i mieć wszystkich w dupie. I na przykład mogę sobie wtedy mieć negatywne myśli w głowie. I nawet sobie mogę je spisać wtedy. Mogę zrobić na przykład listę osób, których aktualnie w ten dzień nie lubię. Albo mogę rzucać wszystkim ludziom gniewne spojrzenia na przykład. Mogę to robić, bo to jest moje niepisane prawo do bycia wkurwioną tego dnia. I mam się nie starać, żeby jakoś tam te cuda robić na siłę. Tak mi powiedział Ted, że on w ogóle nie lubi określenia na przykład self-care, bo to brzmi jak jakaś masa roboty. I self-care to w ogóle brzmi jak taki worek ze wszystkimi rzeczami, które trzeba robić tego dnia albo w ogóle codziennie. Że jogę, że trzeba zjeść jeszcze coś dobrego, zdrowego, iść gdzieś, nie wiem, na jakiś mindfulness, gdzieś dzwonić, jakieś masaże różne umawiać. Nie wiem, no pielęgnację, książki, no to jest masa roboty faktycznie, no.
I dla mnie na przykład self-care to jest taki dzień wolny w ogóle bez ludzi. Że wstaję, robię sobie kawę, mam pełen bufet rzeczy do jedzenia, owocki, słodycze, pad thaia, w ogóle bez wychodzenia z domu. Mogę sobie naolejować włosy i potem je umyć w ogóle bez pośpiechu i zrobić sobie taką pielęgnację twarzy, położyć się i w ogóle po prostu nic nie robić. Tylko wszystko musi być w domu. A potem mogę coś poczytać, tam pooglądać, ale nie mogę przecież nie iść do pracy. I to od razu mnie wkurwia. Więc Ted zamiast tego self-care, no to on mnie zachęca w takie dni do takiego, on to mówi, treating myself with kindness. Żebym ja wszystko, co tego dnia robię, żebym po prostu robiła to tak, żeby sobie nie dokładać. Czyli w moim wypadku na przykład nie zmuszę się dzisiaj do nagrywania idiotek, bo będzie mi słabo sło i się wkurwię. A w tym podcaście mogę sobie wszystko nagrywać. Całe swoje spektrum uczuć. Więc nagrywam teraz. Albo na przykład w pracy. Muszę dzisiaj być dla siebie dobra, co zakłada, że nie mogę się denerwować więcej, więc nie będę dzisiaj super szybka, tylko dzisiaj klienci będą musieli troszeczkę dłużej poczekać na te steki wszystkie. Jak mówi dziadek Amadeusza, z głodu się jeszcze nikt nie zesrał, więc ja nie będę się nie wiadomo jak rzucać w tej kuchni. W inne dni proszę bardzo, ale dziś będę dla siebie dobra, miła i nie będę się śpieszyć. Albo na przykład wychodzenie z pracy. Kończę zmianę o 22. Mam w dupie dzisiaj, że ktoś coś będzie chciał o 21:45 zamawiać. Zamykam kuchnię 21:30, w dupie mam. Posprzątam, 22 wychodzę równo. Bo dzisiaj będę dla siebie wyjątkowo dobra. Więc to jest druga rzecz, której nauczył mnie Ted o wkurwieniu. Żebym pozwoliła sobie na absolutnie całe spektrum uczuć, bo inaczej to będzie jakaś emocjonalna kara, że jak jestem zła, to jestem zła, no. Jak jestem szczęśliwa, no to jestem. A jak jestem wkurwiona, to też mam do tego prawo. I dosyć już w ogóle terroru szczęśliwości, że to od ciebie zależy, jak widzisz świat i jeden uśmiech czyni coś tam i żyj, kochaj się i śmiej. Dzisiaj moim celem jest po prostu przeżyć i nikogo nie zabić, albo ani na przykład nie pokłócić się z szefem i żeby mnie nie wywalili z pracy. Ale mam prawo się obudzić zła i wy też macie się prawo obudzić złymi. I można wtedy na przykład wszystkich poinformować, że słuchajcie, no dzisiaj jestem bardzo zła, bardzo mi przykro, ale tak jest. No i oto Ted nauczył mnie też trzeciej rzeczy, która pomaga w taki dzień. No, jeśli na przykład zamiast przeżywania wkurwienia będę chciała jednak się uspokoić, no bo na przykład będę miała egzamin na prawo jazdy. Albo będę chciała wyjechać do Stanów Zjednoczonych i mnie wpuszczą po prostu do samolotu, ale już mnie nie wypuszczą wkurwionej, bo te detektory mimiki twarzy znajdą we mnie na przykład te makrowkurwienie gdzieś między brwiami, jak taki tik. I to też jest chyba w ogóle część kompetencji TEDa z terapii sztuką. I to jest też do terapii osób na przykład z zaburzeniami borderline i z bipolarnymi. To jest tworzenie playlist na Spotify czy tam gdzie chcecie. Jedna jest na stan wkurwiono-depresyjny, a druga na stan zbyt dużej szczęśliwości, powiedziałabym, czyli mówiąc konkretniej manii albo hipomanii. I już Wam tłumaczę, o co chodzi w tych playlistach. Nazywa się to 180 playlist i jest to playlista, którą sobie robicie tam na Spotify czy gdzie tam chcecie. I to jest lista piosenek, które Was obracają o 180 stopni. Które sprawiają, że Wasza noga tupta albo tupcze, bioderka się Wam kołyszą, przypominają Wam się super momenty Waszego życia. To są po prostu piosenki poprawiacze humoru. Takie instant happy pill. I ta muzyka Was obraca o 180 stopni. Ja sobie na przykład właśnie niedawno zrobiłam moją playlistę na chujowe dni i sobie zaraz ją odpalę. I tak jak są na Spotify takie playlisty, co się nazywają 180, to najpewniej są to pacjenci TEDa. Ale na przykład mojej tam nie znajdziecie, bo tam są tak okrutnie fatalne piosenki, że to jest nie do pomyślenia. To jest żenujące, do jakiego stanu w ogóle ludzki mózg się potrafi doprowadzić, że mu się jakaś piosenka dobrze kojarzy. Albo że na przykład jego biodro drży, jak już się po jednej nutce tę piosenkę słyszy. Po prostu. No więc są to trzy rzeczy, które mi polecił Ted w momencie, kiedy się pojawia dzień wkurwienia. Czyli pierwsza. Pozwolić sobie być wkurwionym, no bo to jest nasze prawo do przeżywania uczuć, emocji. Druga to jest bycie dla siebie łagodnym i uprzejmym w tym wkurwieniu i robić wszystko, co nas może ugłaskać. Szczerze mówiąc, mi to w ogóle zazwyczaj wystarcza i jak już tam na przykład piję herbatę z mojego ulubionego imbryczka w tym moim przepięknym, przepięknym kubku z islandzkiej pracowni, takim chropowatym. Jezu, kocham jego fakturę. To jest tak przyjemne pić te zioła od tej mojej koleżanki z tego Sela Herbals. Pić je w tym kubku. No, ten kubek i imbryk w ogóle dostałam od Anety na święta. Dobra, ale wracając. Trzecia rzecz to jest playlista 180 stopni. Ale taka w ogóle najgłówniejsza rzecz, jaką mi radził Ted, to jest tak zwany grounding. Ja to nazwę, powiedzmy po polsku, lądowaniem. To jest lądowanie z wszechświatów wkurwienia. Z tej atmosfery nienawiści do atmosfery przyjemności. I jest to dla każdego coś innego. Dla jednych to jest na przykład joga. Dla innych może być to medytacja. A dla jeszcze innych na przykład pójście na basen i przepłynięcie miliona tych basenów, mimo wody w uszach i w oczach i tego, że do nosa wpada woda. Ja tego na przykład nie rozumiem, ale na przykład jeszcze niektórzy mogą wtedy zwrócić dużo ubrań do sklepów, które kupili w złości. Mogą je sobie zwrócić do sklepu. Ale ja mam swoją listę rzeczy przyjemnych. To są takie uczucia, które są najfantastyczniejszymi uczuciami i odczuciami i przeżyciami na świecie. I to jest moja osobista arena przyjemności i zapraszam was na nią. Nie będę was biła, będę z wami tam lądować. <clears throat> Na przykład głąb z kapusty. Jezu, jaki głąb z kapusty jest doskonały. Ja mam nadzieję, że chociaż połowa z was je głąby z kapusty już od wczesnego dzieciństwa. Jeśli nie, to ja mam nadzieję, że zjecie je przy najbliższej okazji. Jeśli mam być jakąkolwiek influencerką, to chcę być influencerką od głąbów z kapusty. Przysięgam.
I pamiętam, jak byłam mała i moja mama robiła surówki różne, bo kiedyś się robiło surówki. Nie mam dzieci, więc nie mam pojęcia, czy się nadal robi w domu surówki. Czy się robi tylko sushi i makarony i wakame i modne różne rzeczy, które na przykład się robi, nie wiem, gołąbki. Poza Anetą ja nie znam żadnej innej osoby, której się chce robić takie skomplikowane obiadowe rzeczy. Ja mam absolutne szczęście, że z nią mieszkam, ale czy inni robią gołąbki, tam surówki, krokety, <laughs> to ja nie wiem. Jak moja mama robiła obiad w weekend, to ja sobie siedziałam przed telewizorem, bo już byłam po odrabianiu lekcji, już tam umiałam mnożyć razy 8, a Marta okupowała komputer, Boże, nawet nie wtedy internet. No więc ona okupowała ten komputer, grając w Harry'ego Pottera. I mama wołała: Asia, chcesz głąb? I ja wtedy w tych kapciuszkach moich biegłam do kuchni i moja mama mi dawała głąba. I teraz sobie tak myślę, że młodsze pokolenie moich słuchaczy w ogóle pewnie myśli, że ja wpierdalałam cały głąb kapusty naraz. No to kochani, nie. Mi chodzi o ten kapuściany rdzeń, czyli o jądro kapusty. Ono smakuje jak takie kapuściane, twarde jabłko o smaku kapusty. Jest soczyste, ma fantastyczną strukturę, ale ważne, żeby było świeże, bo jak nie będzie wam po pierwszym gryzie smakowało, to znaczy, że ono nie jest świeżutkie. I w innym razie nawet osoby, które lubią, jak im się woda wlewa do uszu i do nosa, to nawet one docenią przyjemność płynącą z głąba z kapusty. I to jest mój pierwszy grounding, czyli wspaniałe uczucie towarzyszące jedzeniu głąba i myślenie o jego soczystości, o tym chrupnięciu. Aż mam atak śliny. I lecimy dalej, kochani. Dalej. Po prostu lądujemy z atmosfery wkurwienia za pomocą wspomnienia kolejnego fantastycznego uczucia, o którym zazwyczaj nie myślimy, a ja wam dzisiaj je tutaj opowiadam. Ale musicie też w swojej codzienności znaleźć jakieś takie przyjemności. Ale jest coś, co nas łączy. Już mówiłam o tym w drugim podcaście moim, w Idiotkach. Jest to defekacja. Czyli tak myślałam, że to będzie jedyny podcast w Polsce, w którym pojawi się to słowo defekacja, ale pojawia się też w moim drugim podcaście, także już mamy dwa. Nie ma się w ogóle z czym kłócić, no ja do was mówię jak do przyjaciół. A przyjaciołom na przykład można powiedzieć, że to jest wspaniałe uczucie, jak się człowiekowi tak na maksa, na maksa chce siku, ale już tak po prostu brzuch boli. To jest na przykład wtedy, jak pierwszy raz po piciu piwa się pójdzie siku. I po tym pierwszym razem, po tym pierwszym razie to już nic nie jest takie samo. To już wtedy co 15 minut trzeba chodzić sikać. Tylko że to jest największym błędem. To jest największym błędem na przykład na festiwalach. Boże broń iść siku, jak ci się chociaż tylko troszeczkę chce. Trzeba nagromadzić płynu ile się da i odwlec ten moment w czasie. Bo tak to będziesz do tego to i to ja w tej kolejce całe koncerty stał. I wtedy, jak już nagromadzisz tego płynu, no to wtedy możesz poczuć tę fantastyczną ulgę. Nie będę w ogóle mówiła o robieniu kupy, bo sikanie jest jakoś tak bardziej kulturowo przyzwoite. Nie wiem, co też jest w ogóle ciekawe dlaczego. Nie wiem czemu, ale grounding. Zauważmy coś, jakim fantastycznym uczuciem jest sikanie, kiedy się bardzo, bardzo chce siku. Bądźmy uważni na to odczucie. Zróbmy sobie taki toaletowy mindfulness.
Tak jak na przykład, co do już toalety, branie prysznica po sporcie. Przecież to jest genialne uczucie, jak się człowiek spoci jak świnia, jak już się ten pył uliczny do ciała przyklei, no to jest tak naprawdę w ogóle, no prysznic po spoceniu się, no niesamowicie przyjemne doznanie zimnej wody, dotykającej tego gorącego, spuchniętego ciała. No nie ma nic przyjemniejszego. Wspomnijcie sobie wakacje. Wspomnijcie sobie ostatnie gorące dni, w których się polewaliście taką zimną wodą. Ja na przykład nie mam tu warunków, żeby się spocić podczas sportu, bo nie mam na niego czasu. Tak jak mi kiedyś Chodakowska powie, że zawsze można znaleźć pół godziny w ciągu dnia dla siebie. To mi na przykład ona odbierze ten mój toaletowy grounding, no to jest jedyny czas, jaki mam obecnie dla siebie. Albo jak mi na przykład ona będzie kazała wstawać pół godziny wcześniej i poćwiczyć, to ja jej każę na 13 godzin za mnie iść do pracy i ja sobie wtedy zrobię bieganie. Czy tam sobie zrobię skalpel. Nie, nie, killera zrobię sobie. No przecież to w ogóle... Albo może za mnie nagrać podcast. Albo zakupy zrobić na przykład. No więc ja się nie pocę podczas sportu, ale pocę się na przykład w gorącym źródle. Jak już, wiecie, od święta pójdę i się pokąpię w gorącym źródle, no to jest, Jezu, jak to jest przyjemne wyjść z tego gorącego basenu, z tych 40 stopni, jak ja już jestem ugotowana trochę, to wyjść z niego na mrozik. Albo w ogóle na wiatr, na powietrze. No to jest genialne. Albo po prostu iść do zimnego basenu. To jest fantastyczne uczucie. Nie ma nic przyjemniejszego niż zimne po gorącym. Ale to jest tak jak picie zimnego napoju w upał. Albo w ogóle picie. Bo to nie jest tajemnicą, ja już wam o tym mówiłam, że ja piję jakieś 30 ml wody dziennie. Ja powinnam być w tych gazetach, jak jest ta Rewia na przykład, albo Świat Seriali, to tam na stronie tytułowej, z tyłu w sensie, jest na przykład żyję, a nie piję. I poznaj rewolucyjną metodę skrajnego odwodnienia. I ja bym tam była, słuchajcie, moje zdjęcie w pełni zdrowia, piękna, jędrna, po tej porannej Chodakowskiej. I ja tam trzymam te pół szklanki wody dziennie. I ja wiem, że trzeba pić wodę. Ja się naprawdę bardzo staram. Staram się, jak widzę jakąś wodę, to ją piję, no. Jak jestem w knajpie na przykład i woda jest za darmo, to piję, tak? Nie, żebym miała w domu płatność za wodę, no ale no nie wiem, piję w pracy, bo w kuchni jest bardzo gorąco. I nie ma nic wspanialszego, niż się napić wody, jak się tak na maksa chce pić wodę. I wy sobie możecie pisać, wy możecie sobie myśleć, o czym w ogóle ona nagrywa ten odcinek? No co kurwa, ona mówi, że jest super pić wodę, a ja wam mówię, ja wam dziś opowiadam o najwspanialszych uczuciach świata, które my uznajemy w ogóle za pewnik, a dopiero jak je utracimy, to czujemy, jak one w ogóle wpływają na nasz cały komfort życia. Bo na przykład w zeszłym tygodniu wyjebała nam rura. I używam tutaj przekleństwa, mogłabym powiedzieć na przykład, że ona nam pękła, ale nam wyjebało rurę w ścianie, w sensie w środku. Trzeba było kuć normalnie młotem pneumatycznym. Nie wiem, może to była wiertarka, ale brzmiała jak młot. I my przez to od 22 nie mieliśmy wody. I ja dopiero wtedy poczułam, co to znaczy, że ja muszę tę wodę pić.
I słuchajcie, ja nie dramatyzuję, nie było zimnej wody w całym naszym domu, w sensie w budynku i wcale. A wycieczka do otwartego sklepu o 22 na Islandii w sztormie, no to nie jest najmilsze zadanie. Więc byliśmy skazani na kreatywne rozwiązania. Słuchajcie, była woda ciepła. Woda ciepła na Islandii jest takim wrzątkiem, że w Polsce nie da się osiągnąć takiego wrzątku z kranu. Nie ma w ogóle takiej możliwości. Była kiedyś w ogóle historia, że jakiś starszy człowiek normalnie się ugotował w tej wodzie. W sensie coś się zacięło pod prysznicem i ja byłam kiedyś raz w takiej sytuacji, ale to nie będę wam opowiadać. W każdym razie wody gorącej nie dało się zakręcić i on się po prostu tam zadusił tą parą i po prostu się przewrócił i się ugotował w tej wodzie. Poza tym woda gorąca w Islandii, w sensie ta ciepła z rur, ona śmierdzi jajkiem i też tak trochę smakuje, no. Ja już się do tego trochę przyzwyczaiłam, ale nie jest to przyjemne, żeby tę wodę pić. No nie jest. Więc jak ja na 3 minuty odpaliłam ten wrzątek u nas pod prysznicem, to całą łazienkę mieliśmy zaparowaną i można było pić wodę ze ścian. Ale zamiast tego na przykład piliśmy wodę ze zbiornika z ekspresu. Ja myślałam o wypiciu wody z konewki nawet, ale okazało się, że w środku jest rozpuszczony nawóz. Więc wypiłam też taką starą wodę sprzed 2 dni, ale totalnym zaskoczeniem w ogóle okazał się dla mnie Amadeusz, który zaczął skuwać lód ze ścian zamrażarki. I gdybym ja go nie powstrzymała, mówiąc mu, że to kurwa jest przecież niebezpieczne, że to się rozmraża, odmraża, że to jest pełne bakterii. To gdybym nie ja, to on naprawdę by to serio pił. Nie ma nic wspanialszego niż zimna woda na Islandii. Kto był, ten zrozumie. I to jest woda o takiej idealnej temperaturze i ona jest tak smaczna. Tam nie ma ani grama kamienia. To jest woda, no woda o smaku lodowca, no idealnie zimna, ma idealny smak. Ja w ogóle myślałam kiedyś, że woda nie ma smaku. No to spróbujcie tej wody, no. Zmieniłam wtedy zdanie. Ale absolutnie każda woda wypita w momencie takiego silnego pragnienia, ta woda jest wspaniała. No wspaniała. Jesteśmy uprzywilejowani, mając do niej dostęp i kurwa nigdy tego nie doceniamy. Nie mamy w ogóle świadomości tego, jakie to jest przyjemne i jest nam dane jako prezent. Amen. Lecimy dalej, kochani. Jesteśmy napojeni, jesteśmy umyci już po głąbie i kolejne uczucie, o którym w ogóle nie myślimy. Nie myślimy i w ogóle nie doceniamy tego, więc teraz lądujemy. Uczucie, jak nas nic nie boli. Na przykład ja. Teraz siedzę i do was mówię i mnie nic nie boli. Nie boli mnie głowa, nie boli mnie brzuch, ani nie boli mnie dusza, a to był najgorszy fizyczny ból, jaki przeżyłam. Czuję się nieboleśnie i to jest fantastyczna teraz okazja dla was, żeby pomyśleć, kurwa, faktycznie nic mnie nie boli. Na przykład nie boli was ząb. Nie boli mnie żaden odcisk na nodze, ani głowa. I to jest totalna wdzięczność. My w ogóle nie doceniamy tego nigdy, bo my nie mamy na to czasu. Więc ja wam teraz daję to. Tak jak mi to dano, bo ja tego sama nie wymyśliłam. Czyli uczucie niebolesności. Dostałam to od Anety, bo Aneta miała całkiem niedawno fatalną przygodę z dentystą, a mianowicie musiała zapłacić islandzkiemu dentyście za leczenie kanałowe i usunięcie ósemki. Wiecie, że to jest drogie.
To wyobraźcie sobie, jak drogie jest to na Islandii. Więc z zębami jest to tak, tak sobie myślę, że najpierw się można posrać z bólu, przechodzić to, myśleć, że to się to minie. Później się można zesrać ze strachu, jak już się tam ma iść, a potem jak już dochodzi do płacenia, no to się można posrać z wkurwienia, że to tyle kosztuje. Więc docencie ten moment, że właśnie teraz, kiedy tego słuchacie, nie boli was ząb, albo nie macie migreny, ani złamanej nogi w otwartym złamaniu, albo kości ogonowej. Amen. I na mojej liście najprzyjemniejszych rzeczy jest jeszcze kilka pozycji, więc opowiem wam o tej, która przydarzy mi się w piątek, w sobotę i też w niedzielę, kiedy wbrew Ewie Chodakowskiej, zamiast gospodarować sobie czas na swoje ciało i dopieszczanie go, dostanę fizyczny wpierdol w pracy w kuchni i w pierwszy weekend miesiąca, gdzie Islandczycy jedzą steki z baraniny, żeberka, wszystko co drogie i w ogóle skomplikowane, gorącą patelnię z tymi owocami morza, no cokolwiek. I ja wtedy, po takim dniu, nie dość, że ja sobie czasem popłaczę i to jest takie uwalniające, to jeszcze mam ogromną przyjemność zdjęcia butów ze zmęczonych stóp i postawienia takiej biednej stopy na zimnej posadzce. Jezu, to jest jedyny ulubiony moment każdego weekendu tego w pracy. Albo jak macie na przykład za ciasne buty w lato, bo wam się wydaje, że buty ze sztucznego tworzywa to jest super wybór na upał. Albo jak macie na przykład 14 lat, tak jak ja miałam 14 lat, i w upał nosicie glany albo martensy, no to zwróćcie uwagę na to, że dorośli ludzie tego nie robią. I nie robią tego kurwa z ważnego powodu, no bo to boli. A dorośli już mają wystarczająco dużo bólu w życiu. Na przykład bólu odpowiedzialności albo <laughs> bólu płacenia podatków. Także kochani, nie róbcie sobie tego, no. A jeżeli już to robicie, albo robicie to swoim stopom na przykład na weselu. Na weselach się stopy zazwyczaj akurat smucą. To docencie ten moment uwolnienia stopy z buta. Na jodze się tak mówi na przykład, żeby dbać o stopy. Bo one nas łączą z ziemią, noszą nas wszędzie. Cały ciężar naszego ciała spoczywa na tych stopach. Więc dajcie im trochę miłości, no. I wtedy, jak to się nam przypomni, to ja sobie, wiecie, masuję taką zbolałą stopę i o Jezu, jakie to jest przyjemne uczucie. Takich uczuć ja bym wam mogła dyktować jeszcze więcej, ale no te są takie, że się nie myśli o nich, no. Albo na przykład jak wam się po chorobie, co was boli gardło, nadchodzi taki dzień, że ono przestaje boleć. Albo odtyka się ucho. Albo na przykład katar przestaje lecieć. Nikt o tym w ogóle nie myśli. Albo jak się budzicie w nocy i idziecie siku. Zupełnie nieświadomi, jakie to jest w ogóle przyjemne uczucie. I boicie się spojrzeć na zegarek, że się obudziliście na przykład godzinę przed budzikiem i już nie zaśniecie taką pełnią snu. I wtedy na zegarku jest na przykład 3:00 w nocy. I to oblewające nas uczucie, takie to ociekanie przyszłym snem, to jest uczucie, że wchodzicie z powrotem do łóżka i wszystko jest tam takie cieplutkie i ugniecione i ono tylko do was tak na was czeka. Jezu, no przeżyłam to dzisiaj w nocy i absolutnie jest to jedna z lepszych rzeczy w życiu.
Albo na przykład jak przyjeżdża pizza i jesteście w domu i już tak się niecierpliwicie i przychodzi pan dostawca. No on jest poza panem kurierem najbardziej wyczekiwaną osobą. To jest najważniejszy gość odwiedzający nasz dom. No, niektórzy mają księdza, niektórzy jak na przykład mają małe dzieci, to taką osobą jest babcia albo niania. Ale jak ktoś jest mną, to jest to pan dostawca jedzenia dla mnie. Albo pan z Netto, co nam przywozi raz w miesiącu zakupy. Wspaniałe. Amen. Bez kitu doceniamy takie małe rzeczy. Już mi nawet poprawił humor. Zaraz się napiję wody, zjem sobie jakąś mrożonkę warzywną, pójdę do pracy. To jest ostatnie, to jest akurat potworna wizja, bo nie ma nic gorszego niż bycie jedynym kucharzem w knajpie, gdzie przychodzi opór duży ludzi wieczorem i się ma do pomocy tylko takiego chłopca, co nic nie umie, no. I on tylko zajmuje miejsce w kuchni. Ale o tym wam może opowiem innym razem. Tu Okuniewska z piwniczki w Reykjaviku, a to był odcinek o najprzyjemniejszych uczuciach na świecie.